Nie skłamię, jeśli powiem, że w obecnym czasie Solana jest jednym z najbardziej obiecujących ekosystemów na rynku kryptowalut. Oprócz tego, że powstało na niej szereg aplikacji, z których można korzystać niskim kosztem w porównaniu do innych sieci, to również z perspektywy tokenów, które są budowane właśnie na Solanie, to one przyciągają dookoła siebie ogromną liczbę osób, fanów i ogólnie sprawiło, że aktywność na tej sieci wzrosła drastycznie. Między innymi dlatego oprócz mojego longa na Solanie podzielę się z Tobą dzisiaj tokenem, który również w aktualnej sytuacji na rynku ja akumuluję. Jeśli chodzi o moją pozycję na Solanie, to jest ona z dźwignią izolowaną 3x, więc zdecydowanie mała dźwignia, przy cenie wejścia 117 dolarów i ja o tym zagraniu mówiłem zawczasu właśnie tutaj na YouTubie oraz Telegramie, więc po prostu opłaca się być na bieżąco. Jeśli jeszcze tego nie robisz, to subskrybuj ten kanał. Historia pokazała, że najzwyczajniej po prostu się opłaca być tutaj na bieżąco. Zatem jeden z tokenów, który ja akumuluję właśnie na Solanie, jest to JUPITER z tokenem JUP. I już tutaj zaznaczam, że to nie są moje pierwsze zakupy tego tokena, ponieważ jak sobie tutaj cofniemy, to może pamiętasz lub nie, ale ja skupowałem ten token właśnie krótko po jego wejściu na rynek, gdy znajdował się w tej nudnej konsolidacji, ludzie się obrażali na Jupitera, że nie ma prawie że zmienności na tym tokenie. Ja osobiście uznałem to za okazję do akumulacji i nabyłem dużą część mojej torby w okolicach 50 centów. Natomiast po wyjściu z konsolidacji all time high wyniosło prawie 2 dolary, a nawet w sytuacji, w której cały rynek krwawi od tamtego czasu, to nadal jestem na plusie na tych pierwszych zakupach około 50%. I mówię Tobie o tym dlatego nie, aby się tam pochwalić czy coś, ale dlatego, że ja ponownie kupuję tokeny JUP od bardzo długiego czasu, dlatego też nie bez powodu właśnie teraz postanowiłem wrzucić ten materiał, gdyż według mnie ten altcoin znajduje się aktualnie w strefie akumulacji. Jak widziałeś, ja swoje zakupy robię na giełdzie ByBit oraz rozgrywam Solanę z tą dźwignią 3x i zostawiłem Tobie do odebrania airdrop o wartości 500 dolarów na pierwszą pozycję lewarowaną na różne pary tradingowe, które tutaj widzisz, a w tym znajdzie się właśnie Solana oraz JUPITER, więc jest to zdecydowanie ciekawa opcja dla osób, które jeszcze nie mają tutaj konta z dźwignią bez ryzyka, ponieważ jeśli ta pozycja okaże się stratna, no to po prostu stracisz ten airdrop i tyle. Ale jeśli już okaże się zyskowna i rzeczywiście zamkniesz ją w zysku, to z tym zyskiem, co ciekawe, możesz zrobić cokolwiek, sobie kupić inne kryptowaluty, może właśnie JUPITER, Solanę, cokolwiek, albo otworzyć inną pozycję lub po prostu sobie wypłacić na inny portfel, cokolwiek. Żadna inna giełda czegoś takiego nie oferuje. Też mocne jest to, że większość osób nie ma pojęcia o tym bonusie. Po prostu się rejestrują, robią depozyt i tyle, bez jakichś tam większych bonusów na start. Dlatego zostawiłem w opisie link, który upoważni Ciebie do odebrania tego airdropa na pozycję o wartości 500 dolarów, więc kliknij nawet teraz, otwórz sobie w innej karcie czy coś i na koniec tego materiału sobie wróć i po prostu odbierz ten airdrop. Więc dzisiaj raz jeszcze przybliżę Tobie projekt o ciekawym potencjale oraz dlaczego sam w niego wierzę i trzymam go długoterminowo. Więc JUPITER jest to największa zdecentralizowana giełda zbudowana na Solanie, która, jak już wspomniałem, cechuje się wyjątkowo niskimi opłatami, a w dodatku zapewnia prostą i szybką wymianę tokenów. Ale to nie wszystko, ponieważ oprócz samych swapów JUPITER oferuje takie rozwiązania jak zlecenia limit, czy jeśli nie miałeś z nimi styczności, są to kupno i sprzedaż po określonej cenie, innej niż obecna, ponieważ większość innych deksów po prostu umożliwia kupowanie po cenie rynkowej i tyle. Nie da się ustawić zlecenia limit, aby kupić po konkretnej cenie, jeśli rzeczywiście rynek na to pozwoli. JUPITER również oferuje narzędzie do DCA, czyli dokupywanie danej kryptowaluty za taką samą kwotę co pewien okres czasu. Mamy również funkcję VA, która działa podobnie do DCA, ale skupia się ona na równym wzroście portfolio zamiast na równych inwestycjach. I to były wszystkie rozmaite funkcje na rynku spot, ale JUPITER oferuje również handel na perpetuals, czyli najprościej mówiąc tradingu na dźwigni, co w porównaniu z giełdami scentralizowanymi, jak właśnie ByBit, to jest to dosyć rzadkie rozwiązanie i bardziej złożone ze względu na zdecentralizowaną sferę, w którą to narzędzie musi być wdrożone. No ale właśnie, pamiętajmy, że to wszystko jest zdecentralizowane i JUPITER nie jest giełdą typu Binance czy ByBit, co oczywiście może zainteresować sporą część inwestorów, bo jak dotąd takie funkcje jak dźwignia czy automatyczne DCA były oferowane przez CEXy, no ale teraz możemy zrobić to tanim kosztem na zdecentralizowanym Jupiterze. Co więcej, możemy również zarabiać na giełdzie poprzez dodawanie swojego kapitału do pul płynności i niektóre dają nawet 32% APY, czyli oprocentowania w skali roku i jak widzimy, jest już w nich aż 649 milionów dolarów. I oprócz tego to JUPITER buduje launchpad dla projektów budujących się na Solanie, który obecnie jest w fazie beta. Zatem trochę tego jest, a spośród wszystkich giełd obecnych na Solanie, JUPITER jest liderem z dość sporą przewagą nad Raydium, czyli drugą największą giełdą. W ciągu ostatnich 180 dni między 40 a 60% wolumenu na deksach odbywało się właśnie na Jupiterze, a na Raydium między 10 a 40%. A jeśli odejmiemy boty, to widzimy jeszcze większą przewagę, czyli między 40 a 80%, gdy na Raydium, tak samo jak wcześniej, między 10 a 40%. W temacie wolumenu to są dosłownie miliardy dolarów dziennie i to nieprzerwanie od grudnia 2023 roku, a swój szczyt JUPITER miał w marcu, osiągając aż 16,5 miliarda dziennego wolumenu. I oczywiście zbiegało się to z all-time high na Bitcoinie i coraz większym hypie na Solanie. Od tamtego czasu rynek trochę ostygł, ale myślę, że zdecydowanie pokazuje to nam, jak funkcjonalność Jupitera może wyglądać jeszcze na przestrzeni kolejnych miesięcy, a spekuluje się, ja w tym włącznie zresztą, że kolejne miesiące zapowiadają się byczo, co jeszcze bardziej napędzi po prostu funkcjonalności na Jupiterze, tym bardziej potencjalnie napędzając popyt na token JUP. A na samej Solanie JUPITER jest czwartym największym protokołem z TVL-em równym ponad miliard dolarów i ustępującym jedynie Jito, Kamino i Marinade. TVL, jeśli jeszcze tego nie wiesz, to jest Total Value Locked, czyli łączna wartość zablokowana na danym protokole, co już samo w sobie pokazuje pozycję Jupitera na przestrzeni innych projektów budowanych na Solanie. Przejdziemy teraz do tokenomii tokenów JUP. Łączna podaż wynosi 10 miliardów, gdzie obecnie na rynku jest 1 miliard i 350 milionów tokenów w obiegu. Co ciekawe, to aż 1 miliard tokenów był rozdany w airdropie dla społeczności, 250 milionów zostało przekazane na launchpoole na giełdach, a 50 milionów na pożyczki dla market makerów na giełdach scentralizowanych oraz 50 milionów na płynność. Przez 4 lata w styczniu ma się odbywać airdrop dla użytkowników giełdy. Jest to 10% podaży z rezerwy dla społeczności. Teraz przeniesiemy się na CoinMarketCap i zobaczymy sobie, gdzie token JUP znajduje się w rankingu kryptowalut pod względem kapitalizacji. I widzimy, że schodząc tutaj niżej, jeszcze na pierwszej stronie, znajdziemy JUPITER na 64 miejscu, co równa się kapitalizacji równej 968 milionów dolarów. Oczywiście na Solanie można znaleźć mniejsze projekty o mniejszych kapitalizacjach, co w teorii może się wiązać z większym potencjałem wzrostowym, ale prawda jest taka, że JUPITER już jest liderem rynku, znajduje się na kluczowych poziomach cenowych. Jeśli chodzi o fundamenty, które Tobie przybliżyłem, to sprawa wygląda zdecydowanie pozytywnie. Jedyne zastrzeżenie lub można powiedzieć, że wadę w temacie tego tokenu to są naturalnie w ostatnim czasie unlocki tokenów, czyli inflacyjność tego projektu, ponieważ na chwilę obecną, tak jak mówiłem, w obiegu jest 1 350 milionów tokenów JUP, czyli 13,5% łącznej podaży. Zatem możemy się w długim terminie spodziewać inflacyjności, co będzie przyczyniało się do większej presji sprzedażowej na tym tokenie. Dlatego ja osobiście nie traktuję tego projektu jako idealny do trzymania przez lata. Nie, ja w tym temacie zamierzam realizować przynajmniej część zysków na przestrzeni następnych kilku miesięcy, o czym naturalnie będę informować tutaj oraz na wspomnianym wcześniej Telegramie. Tak wygląda moje podejście do Jupitera. Daj mi proszę znać w komentarzu, co sądzisz o tego typu formacie analizy. Czy wszystko było jasne, klarowne, czy chciałbyś dowiedzieć się czegoś więcej? Śmiało napisz w komentarzu, ale uważaj na boty, które w ostatnim czasie po prostu szaleją w sekcji komentarzy, więc uważajcie na wszelkie jakieś dziwne, podejrzane projekty, profile o dziwnych nazwach lub po prostu zachęcających Ciebie do jakichś dziwnych inwestycji. Zatem uważajcie na siebie i widzimy się w kolejnym materiale. Do zobaczenia i cześć!